Ja nie ukrywam tego, że dzisiaj jesteśmy na hybrydowej wojnie z Rosją i nazywam sprawy po imieniu. Polska jest dzisiaj najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej. Myślę, że wiele jeszcze nie wiemy, bo wiele spraw było na koniec gumkowanych, wyciszanych i wprost kasowanych, żeby nie można było odtworzyć wszystkiego, co było robione Pegasusem. I tego jestem przekonany. To znaczy władza PiS-u w ostatnich 2 miesiącach swojej władzy, czyli po wyborach, miała czas na to, żeby zamazywać rzeczywistość i wiele tych rzeczy, łącznie z komputerami i innymi rzeczami, nie jest odtworzyć, bo poznikała wiedza i nie można wszystkiego odtworzyć.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Ja nie ukrywam tego, że dzisiaj jesteśmy na hybrydowej wojnie z Rosją i nazywam sprawy po imieniu. Po pierwsze, mam wiedzę wynikającą z raportów, które dostaję, a po drugie, mówię wprost, jeżeli pod Warszawę, pod Bydgoszcz, do Żnina wjechałby czołg z rosyjską flagą, to byśmy uznali, że to jest wojna, prawda? Mielibyśmy poczucie, że on strzelał jak będzie, to będzie wojna.
Konkret.
Tak. No to dzisiaj wszędzie w tych miejscach, których powiedziałem, stoją rosyjskie czołgi, tylko że wirtualne. Są maszynami, które mogą wyłączyć elektrownię, wodociągi, szpital czy szkołę. Mogą sparaliżować urząd, ukraść nasze dane i dokończyć misję czarnego ekranu, że nic nie zobaczymy. I albo to sobie wyobrażamy, bo w takim miejscu jesteśmy. Polska jest dzisiaj najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej. Spojrzałem na godzinę, jak wchodziłem do Was do studia, za 5 szósta, jak tutaj wchodziliśmy. Na tą godzinę w Polsce od początku dnia, od 00, 1870 chyba ataków zostało zgłoszonych, incydentów. To się wydarzyło zaledwie kilkanaście godzin. I albo sobie to wyobrażamy, albo mówimy, nic się nie dzieje. No to ja mówię, dzieje się. Musimy być wszyscy w trosce o cyberhigienę. Co to oznacza? Bo teraz znowu pytacie, co może być zaatakowane.
Portale prezydenta, KPRM-u, czyli premiera, minister stale są atakowane. To nie jest żadna nowość, że atakuje ktoś stronę prezydenta, bo słyszę ostatnio, że stronę prezydenta chcieli zaatakować. No nie, bo ich bronimy. Stron prezydenta, premiera, ministerstw. Od lat to się zdarza i nie teraz. Polscy przestępcy to robili i robili rosyjscy. Tylko że to nie jest najtrudniejsze, żeby to sobie wyobrazić i też nie jest no nic nadzwyczajnym. No jak się wyłączy strona internetowa, gdyby to się wydarzyło, no to naprawdę to, no nie skończy się świat. Świat się skończy, jeżeli ktoś nam wyłączy wodę, gaz, pozbawi dostępu do naszych pieniędzy w bankach, zrealizuje jakiś atak, który spowoduje na przykład, że szpital nie będzie działał, albo światła na ulicy zgasną i na przykład samochody zaczną się zdarzać.
Doprowadzi do dużego chaosu.
Tak, i takie instytucje jak NASK, ABW, CSIRT-GOV czy CSIRT-MON, czyli Ministerstwo Obrony Narodowej, są od tego, żeby w systemie krajowym panować nad różnymi elementami tego ekosystemu w cyberprzestrzeni. Panują, chronią wojsko, transporty wojskowe doprowadzają do tego, żeby infrastruktura logistyczna dla wsparcia ukraińskiego działała i polska armia, żeby była bezpieczna. Chronią kluczowe spółki dotyczące obszarów zarządzania polską armią czy wsparcia produkcyjnego. ABW, instytucje rządowe, wszystko to, co dotyczy zabezpieczenia premiera, prezydenta, całości procesów związanych z procesem decyzyjnym, ale też głównych instytucji rządowych, NASK, samorządy, najbardziej miękkie podbrzusze, czyli instytucje infrastruktury krytycznej, czyli woda, kanalizacja, te sprawy, które dotyczą zarządzania administracją. I ten ekosystem jest poddawany codziennie próbom. I teraz ile tych prób się udaje? No i jakieś się udają. Czasami jedna, czasami dwie, czasami malutkie, czasami większe, tylko żebyśmy zdali sobie sprawę, że jeżeli tygodniowo, może inaczej, jeszcze to wzmocnię, miesięcznie mamy w Polsce zgłaszanych incydentów około 60 tysięcy. Miesięcznie. To roku, to wyobraźcie sobie, jest w roku. Tych, które zostają podjęte jako rzeczywiste, które miały wpływ na infrastrukturę. To jest 150, 200, 350, 400, w zależności od dnia. Średnia niech będzie 250. To znaczy, że w miesiącu takich mamy 7,5 tysiąca, 10 tysięcy.
A to sięgnijmy, panie premierze, po takie bardzo spektakularne i proste przykłady. Mamy wybory, zacznijmy od Słowacji. Są wybory na 2 dni dosłownie przed głosowaniem. Zyskuje wielką popularność deepfake, a więc stworzony przy użyciu sztucznej inteligencji fałszywy materiał wideo. Tam jest motyw taki, że lider liberalnej partii słowackiej rzekomo rozmawia z przedstawicielką medium na temat planów tam fałszowania wyborów. To wszystko oczywiście rzuca fatalny, zły cień na jego postać. Sprawa ewidentnie może mieć znaczenie na konkretne wybory, jakich dokonają wyborcy, którzy nie zdążą przed głosowaniem dowiedzieć się, że był to deepfake. Co w sytuacji, mamy w Polsce ciszę wyborczą, co w sytuacji, gdy Rosjanie czy ktokolwiek inny przy użyciu deepfake'a, świetnie skonstruowanego, świetnie rozprowadzonego przy pomocy algorytmu zaplanowanego, spróbuje w ten sposób zaingerować w wybory?
Mamy właśnie po to parasol wyborczy, który w takich sytuacjach ujawniałby, że to jest dezinformacja.
Zresztą w Polsce już się takie rzeczy zdarzały, bo my mówimy o przykładach europejskich, ale za czym one się wydarzyły, to przypominam atak na Polską Agencję Prasową.
Wojsko.
Skupmy się na tym papie, bo my do tego papu podchodzimy mniej więcej tak.
Mobilizacja.
Ja też dobrze u Was dłuższy program, to trochę dłużej o tym powiem. Wydawało się, że ktoś puścił informację i że w Polsce będzie mobilizacja, idziemy na wojnę do Ukrainy. No i wszyscy tak to odebrali. Ale to jest tylko kawałeczek tego procesu. Trzeba było zaplanować godzinę. Zaplanowaną godzinę na pełną godzinę, kiedy są najdłuższe audycje radiowe w radiach, po to, żeby depesza PAP-u zeszła w czasie rzeczywistym podczas serwisu, żeby ją na żywo przeczytać.
Mhm. W emocjach, szybko, bez jakiejś pogłębionej weryfikacji.
Czyli wchodzi ona 14:01, czyta się na żywo, bo tak reagują serwisy, cała Polska tym żyje. I gdzie jest tutaj mądrość w całości? Czy jesteś w stanie zareagować w minutę? No pewnie, że nie jesteś. No tylko, że to jest mądrość też wasza. I w tamtym momencie okazało się, że przez to, że mówimy dużo o dezinformacji, mówimy o procesach, które się dzieją, państwo zareagowało nie tylko systemem ochrony. Nam koordynacja na poziomie rządowym zajęła 4 minuty, ale wam zajęła sekundy. Dlaczego? Dlatego, że nie podaliście tego dalej. W Polsce tylko jeden ośrodek regionalny jednego radia podał tą informację. Reszta pomyślała, okej, ja to sprawdzę jednak. Bo chyba to nie jest tak, że w depeszy PAP-u bez decyzji premiera by ktoś ogłosił, że właśnie idziemy na wojnę. No i to jest pytanie, gdyby, a koordynacja była świetna, to mogły zrobić tylko rosyjskie służby. Taki wjazd na polską infosferę. No i gdyby to jednak podały, mogę mówić o radiach, pewnie mówisz, ZK, RMF, SK, TOK FM i Jedynka i wszystkie by podały to w tym samym momencie. Mamy panikę, prawda?
Wybuchłaby panika, tak.
I po co deepfake? No i po co ten deepfake? A jak było wejście na to konto? Dlaczego można było zrealizować ten atak? Już mamy to wszystko sprawdzone. Jeden z dziennikarzy dał synowi czy córce, ale dziecku swoje urządzenie służbowe, na którym zostały wgrane aplikacje.
Jak w filmach są takie sceny, to wszyscy się śmieją, że słaby scenariusz.
Ale to się wydarzyło. Znaczy, więc jeżeli pytacie, jak się zabezpieczyć też, no to ja zwracam wszystkim Państwu uwagę.
Najprostsze czasem.
Higiena cyfrowa, to znaczy rozsądek, urządzenia służbowe nieprzekazywane, hasła nieoddawane, niezapisywane w tym samym urządzeniu hasła do swoich kont, nie wgrywane aplikacje, nie jakieś różnego usługi, za które płacimy, które nie wiadomo komu oddają rzeczy. To jest taka podstawowa higiena cyfrowa. To już nie szukajmy jakichś wielkich systemów, które mają chronić państwo. My mamy, jest cyfryzacja, mamy CTI, współpracujemy z ABW, z Agencją Wywiadu. Naprawdę Polska jest dobrze zabezpieczona. No tylko no, znaczy nie sprawdzimy urządzeń w kilkudziesięciu milionach oprogramowania, nie powiemy, no ty, słuchaj, co ty tam narobiłeś. No to też tak się wygląda, więc dlaczego to się wszystko też w Polsce tak dzieje? Bo my o tym procesie zaczęliśmy mówić w lutym i w styczniu z panem ministrem Siemoniakiem. O programie wyborczym, programie W programie wyborczym, o parasolu wyborczym, czyli ochronie na wybory, zaczęliśmy mówić 4 miesiące przed wyborami. Po co? Po to, żeby przyzwyczaić, że to się może wydarzyć, że trzeba reagować. Wdrożyliśmy, ABW wdrożyło w Krajowym Biurze Wyborczym procedury, mamy pentesty, mamy całą strategię przeciwdziałania z PKW w sytuacji krytycznej, obserwujemy przepływy finansowe, powołaliśmy grupę roboczą z platformami, które zostały w ten proces włączone. W Rumunii kiedy to zaczęto robić? Na tydzień przed wyborami. Znaczy, i to jest też, znaczy, albo sobie wyobrażasz miejsce, gdzie jesteś, a ta wojna z Rosją to nie jest tylko tak, że sobie tutaj gadamy, tylko ona się dzieje, bo jestem przekonany, że nasz program obejrzy jakiś agent z GRU i powie, Gawkowski powiedział to, powiedział tamto, jest tak, czy siak i wyśle notatkę. I albo zdajemy sobie z tego sprawę, albo nie. Albo informujemy społeczeństwo, że to się dzieje, albo na tydzień przed wyborami nagle mówimy, o jak to się stało? Cytuję rumuński przykład, że nagle miliony euro wpłynęły na kampanię promującą jednego kandydata z zagranicy. Znaczy, albo to widzisz i to mówisz, albo mówisz, no nie wiem, jak to się stało. No po prostu instytucja, która źle działała. Tam, to znaczy ktoś nie alarmował. To nie da się nie widzieć, że miliony euro płyną na kampanię, bo platformy mają tą wiedzę, tylko trzeba do nich przyjść, tak jak my i powiedzieć, słuchajcie, jak to się wydarzy w Polsce, ktoś nas nie poinformuje, to my poinformujemy, że wzięliście nielegalny udział w tym wszystkim i my mamy wyłącznik, który mówi, was tu nie będzie. To znaczy demokracja przede wszystkim, obrona normalności. Włączyliśmy wszystkie komitety wyborcze. Wszystkie. Nikt nie zostanie pominięty. Komitety wyborcze mają mieć wiedzę. Już są w niektórych kwestiach informowane, co się dzieje z ich kandydatami, po to, żeby wszyscy mieli równy przegląd pola. Po co? Żeby znowu nie było na koniec tego procesu, że ktoś coś robił nielegalnie.
Czy ta kwestia Rumunii jest pasjonująca? Pan już zaczął o niej mówić.
Ja nie wszystko mogę powiedzieć,
No właśnie, a ja chcę pana zapytać zupełnie najprościej o tę kwestię. No wszyscy żyliśmy też w jakiejś mierze tym tematem, który można sprowadzić do tego, że wygrywa kandydat rzeczywiście w demokratycznym wyborach, jako takich, rozumianych w takim sensie, że kto oddaje...
ale z nielegalnym finansowaniem kampanii. I to jest ta różnica.
Właśnie, wygrywa, ale wpływ na wynik ostateczny ma nielegalne finansowanie kampanii, szereg jeszcze innych rzeczy, no bo tam mamy wykorzystywanie fałszywych kont, manipulacje w mediach, przeróżne rzeczy, ale dalej dla mnie, panie premierze, ta kwestia nie jest aż tak prosta, żeby natychmiast na nią odpowiedzieć.
Nie, a podbija te algorytmy w ta, no oczywiście.
To znaczy, ktoś jednak te wybory wygrał, to znaczy ktoś jednak zdobył najwięcej głosów. Czy dla pana taka kwestia jest moralnie, czy od strony społecznej prosta do oceny, to znaczy ewidentne nieuznanie tych wyborów, niedopuszczenie człowieka jeszcze raz, czy jednak budzi więcej dylematów, no bo też jest opowieść o tym, czy co w ogóle mówi o demokracji sytuacja, w której w ogóle można taki wpływ uzyskać.
A odwrócę to. Mamy w Polsce zasady wyborcze, prawda? Kodeks wyborczy obowiązuje od wielu lat, kilka wyborów przeprowadzonych.
Mamy ciszę niestety.
Ciszę to nam dajmy spokój. Mamy kodeks wyborczy. W tym kodeksie wyborczym jest napisane, musisz zebrać 100 tysięcy podpisów. Prawda?
Prawda. Niektórzy mają dziś problemy z tym, tak.
To. I teraz tak, niektórzy zbiorą 110 tysięcy podpisów. Ja znam takich kandydatów z poprzedniej kadencji. Zostanie im zaliczonych 97 tysięcy.
3000 nie zostanie im zaliczonych, a mieli 110, no ale odpadły, no bo złe PESEL, złe adresy, ale dla wszystkich są takie same zasady, prawda?
Tak.
Widziałem też takie listy wyborcze, które nie były przez to rejestrowane. Widziałem, bo robię to od 20 lat. I teraz pytanie, czy w związku z tym, że to tak zostało zrobione, to tego kandydata rejestrujemy czy nie? On zebrał 110 tysięcy podpisów, czy nie rejestrujemy?
No ta kwestia się wydaje super ewidentna, nie? To znaczy nie udało się zebrać 100 tysięcy, odpada z gry.
Nie, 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 ale nie, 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 nie. To jest taka sama kwestia. No tak, no i tu jest taka sama kwestia. Mamy kandydatów, którzy wiedzą, mamy takie same zasady, to znaczy nie ma możliwości wpływania na kampanię zagraniczną, na kampanię polską z zagranicy. No i ktoś się godzi, żeby podkręcać ją milionami euro. Znaczy to łamie zasady czy nie?
Utrudnia sytuację w tym sensie, że ten kandydat, który czuje się wybrany przez społeczeństwo, zaprzecza tym wszystkim oskarżeniom.
No dobra, tylko że te pieniądze jednak wpłynęły. Znaczy w Polsce też może kandydat powiedzieć, oszukaliście mnie, bo skręciliście 13 tysięcy podpisów, bo złożyłem 110 tysięcy. I rzeczywiście na kartce wniosku, bo jak idziesz do PKW, jak ktoś to wie wszystko i sobie wyobraża, to tak wygląda, że tam ci zapisują, ile zgłosiłeś. I mówią ci, mówisz, zgłosiłem 110 204 podpisy i dostajesz ten kwit. A później ktoś ci mówi, nie zarejestrowałem cię. No bo nie było tych podpisów. I on ma prawo powiedzieć, no miałem 100 tysięcy, oszukało mnie państwo. No tak czy nie? No to się wydarzy. To znaczy albo są zasady, których wszyscy przestrzegamy i bezwzględnie je tolerujemy, bo mówimy demokracja przede wszystkim, albo ktoś mówi nie toleruję ich. Na szczęście, i to też chcę powiedzieć do wszystkich komitetów wyborczych głównych, wszyscy w Polsce te zasady tolerują. Nawet PiS je toleruje, bo widzę. Na początku krzyczeli, ale dzisiaj chętnie korzystają, jak jakaś wiedza się pojawia. Więc wszyscy dzisiaj uczestniczą, wiedzą, co się dzieje, no bo lepiej przejść szkolenie, wiedzieć, bo na wszelki wypadek też warto w tym być. Nikt nie będzie się tym chwalił, bo każdy powie, ja tutaj mam sam swoją kontrolę i dobrze. Jak jest jakiś komitet, który mówi, ja będę robił swoją kontrolę, to to bardzo dobrze. To jeszcze nam tylko pomoże. Niech każdy robi kontrolę. Bo jak każdy będzie robił kontrolę, to znaczy wszyscy będą mieli czyste ręce.
No ale to też jeszcze powiedzmy, zwróćmy uwagę na dwa aspekty. Pierwszy jest taki, że jednak to się stało. Znaczy ten problem rumuński cały czas jest. My oczywiście nie żyjemy problemami rumuńskimi na co dzień, ale to ciągle jeszcze będzie miało swoje i to też nieznane konsekwencje. A my też jesteśmy takim krajem, gdzie po pierwsze mamy totalną polaryzację, a po drugie ja trochę jednak zmuszę pana do odniesienia się do tego, jak zachowuje się PiS przede wszystkim, nie Konfederacja w tym, ale PiS. No bo PiS realnie wypowiada posłuszeństwo państwu polskiemu, szczególnie to widać w podejściu do prokuratury, ale nie tylko, bo tak samo decyzje dotyczące PKW, pieniędzy właśnie, które PiS tak rozkosznie wydawał na swoją kampanię wyborczą. Więc to jest poważny problem i pytanie, czy my rzeczywiście mamy jakieś takie, nie wiem, crash testy przeprowadzone, bo tak jak mówi Janusz, mamy taki deepfake. No i mamy taki deepfake na przykład wrzucony o godzinie 23:59 przed ciszą wyborczą i tam jest jakaś młoda działaczka, która jest pobita przez człowieka, a tym człowiekiem jest Ach, Rafał Trzaskowski, czyli ten, który jest dzisiaj, tak przynajmniej widzimy, no nie jest to żaden problem, żeby coś takiego zrobić, tak?
Ale przeciwdziałanie dezinformacji polega również na tym, że informujesz o tym, że coś jest fałszywe, jeżeli fałszywe jest i tutaj nie ma znaczenia, kiedy informujesz. Informujesz o tym, że mamy do czynienia z czymś, co było fałszywe. Skupię się na innej perspektywie, o której Pan powiedział, czyli o też praworządności. No skoro jesteś złodziejem kur, byłeś w kurniku, przez lata ci się tam dobrze żyło w tym kurniku i kurki wynosiłeś. Przecież to wiadomo jest, że dzisiaj nie przyjdziesz i nie powiesz, w kurniku dzieje się dobrze, jak ktoś ci zabronił wynosić kurek. I tak jest z PiS-em. Przez lata zniszczyli Trybunał Konstytucyjny, Krajową Radę Sądownictwa, upolitycznili prokuraturę, podsłuchiwali dziennikarzy, polityków, podsłuchiwali niewygodne osoby. Doprowadzili do sytuacji, w której prawo było pisane pod poszczególne kwestie, chociażby po to, żeby ustawiać wybory kopertowe, czy później zasypywać dziury, mówiąc, że wszystko, co w wyborach było legalne, to wszystko zrobił PiS. Mieli swojego prezydenta, który wszystko podpisywał, nic nie wetował, a jak się o coś pokłócili, to mam wrażenie dla PiSu. I dzisiaj nie ma PiSu przy władzy, ale jest prezydent. I co ten prezydent robi? Mówi tak, wszystko, co tam było, było dobre. Dlaczego? Bo broni siebie, swoich decyzji. Nie chce ustąpić. No jeżeli masz kogoś, kto doprowadził do tego, że pozwalał na kradzież tych kur, a tak się zachowywał Duda, będąc prezydentem, no to dzisiaj wiadomo, że w tym układzie politycznym z Dudą nic nie zrobisz, cały ten układ będzie się konserwował i wszyscy będą krzyczeli gonić złodzieja, a sami byliśmy złodziejem. I to jest dzisiaj z PiS-em układ, który się dzieje. To znaczy oni najbardziej krzyczą o demokracji, ale problemy od sędziów powołanych nielegalnie do Trybunału, aż po ostatnie zmiany, które miały zmienić format nielegalnych czynów w ich zalegalizowanie przez parlament, kiedy PiS jeszcze rządził, to jest obraz 8 lat. Najpierw napsuli, a dzisiaj mówią, to nie my popsuliśmy, tylko my tutaj bronimy demokracji. Nie. Ktoś napsuł, ktoś doprowadził do tego, że mamy naprawdę dzisiaj złą sytuację, jeżeli chodzi o ten profil praworządności, czyli tego, żeby sędziowie wszyscy byli uznawani za sędziów, żeby Krajowa Rada Sądownictwa nie była polityczna, żeby Trybunał Konstytucyjny był Trybunałem Konstytucyjnym zajmującym się konstytucją, a nie ogłaszaniem nie tego, czy w Polsce mamy stan wojenny, czy jakiś zamach stanu, już no szaleństwo to jest jakieś.
Zamach stanu, tak.
No, i dopóki nie wygramy tych wyborów prezydenckich, mówię o koalicji 15 października w szerokim horyzoncie, bo ja liczę, że ją wygramy i kandydatka z naszego obozu wygra, to będzie dobry czas dla Polski. Inaczej będzie trzeba się dalej boksować z kimś, kto nie będzie chciał naprawić wszystkiego, co zostało po PiSie popsute. I dlatego od tych wyborów 15, od tych 18 maja i później pewnie drugiej tury 2 czerwca, tak wiele zależy.
Chciałem jeszcze pana zapytać, a jak już tak pan wrócił do czasów PiSu, Trybunału i tak dalej, to jeszcze w kontekście Komisji Śledczej, tak, ale tak przechodzimy do tych tematów.
Nie, było pytanie, to więc ja dlatego
Chciałem pana jeszcze od dawna zapytać o to, dzisiaj mam okazję o kwestię Pegasusa. Oczywiście mamy Komisję Śledczą do spraw Pegasusa. Pan przez lata był politykiem opozycji, teoretycznie mógłby pan doświadczyć, chociażby Krzysztof Brejza doświadczył sam na własnej skórze tej inwigilacji. Dzisiaj jest pan nie tylko członkiem rządu, ale także ministrem cyfryzacji. Jakie jest pana takie ogólne przemyślenia na temat tego, jak państwo rzeczywiście korzystało z Pegasusa? To znaczy, czy to jest tak, że ta sprawa w gruncie rzeczy jest już dla pana jasna, ale to kluczowe pytanie, które chciałem zadać, czy ma pan poczucie albo jakąkolwiek wiedzę, że system Pegasus w rękach polityków mógł być stosowany jeszcze w jakimś innym charakterze niż taki, o którym wiemy? To znaczy, że po prostu grupa polityków, niemalże jak na filmach, uruchamiało sobie ten system i bez wiedzy sądów inwigilowało różne osoby, co jest być może trudne dziś do weryfikacji. To znaczy, jaka duża była pańskim zdaniem skala? Czy my się obracamy rzeczywiście wokół tych nazwisk, które są dzisiaj znane? Czy te pokusy polityków, żeby stosować Pegasusa wobec, nie wiem, dziennikarzy, którzy krytykowali polityków, różnych działaczy, była większa i my tak naprawdę wiemy tylko, znamy mały wycinek tej patologii?
myślę, że wiele jeszcze nie wiemy, bo wiele spraw było na koniec gumkowanych, wyciszanych i wprost kasowanych, żeby nie można było odtworzyć wszystkiego, co było robione Pegasusem. I tego jestem przekonany. To znaczy władza PiS-u w ostatnich 2 miesiącach swojej władzy, czyli po wyborach, miała czas na to, żeby zamazywać rzeczywistość i wiele tych rzeczy, łącznie z komputerami i innymi rzeczami, nie jest odtworzyć, bo poznikała wiedza i nie można wszystkiego odtworzyć. Nie mam zatem pełnej wiedzy, gdzie jesteśmy, ale czy był Pegasus i inne ewidentne programy szpiegowskie wykorzystywane do tego, żeby utrwalały władzę PiS-u, jestem przekonany, że tak było.
A czy może pan dzisiaj ręczyć, że my za ileś lat, gdy wy przestaniecie rządzić, nie będziemy jako dziennikarze odnajdywać takich historii, ale wobec obecnej opozycji? Czy te pokusy mogą istnieć dzisiaj także w obecnym obozie? I jaki w ogóle dzisiaj jest stosunek do właśnie, trochę na kanwie tego, co się wydarzyło, w ogóle wobec stosowania tak potężnych narzędzi, którymi też dysponujecie jako państwo dzisiaj, tymi czy innymi?
Nie wierzę w to, że w rządzie naszej koalicji jest ktokolwiek, kto by zdecydował się na to, żeby inwigilować, szpiegować albo robić cokolwiek, co jest niezgodnego z prawem i podnosić rękę na demokrację, bo tak to traktuję. Uważam, że w ogóle sądy powinny mieć większą kontrolę nad inwigilacją, bo sędziowie powinni wiedzieć, w jakiej sprawie i wobec kogo dopuszczają na przykład kontrolę operacyjną. To by było o wiele łatwiejsze do zweryfikowania i pozwalałoby rzeczywiście podjąć sprawę. Ale mam też takie przekonanie, że służby muszą mieć programy i muszą mieć odpowiednie metody do tego, żeby sprawdzać operacyjnie, chociażby szpiegostwo, działać, przeciwdziałać terroryzmowi, umieć dokonywać sprawdzenia ewentualnych aktów sabotażu, mieć po prostu możliwość
To wszystko, do czego, że tak powiem, według instrukcji obsługi Pegasus miał być stosowany.
ścigania przestępstw. Bo